No, podejście drugie, chociaż w zasadzie to nawet trzecie. Ponieważ najpierw skopał mi się początek, bo zapomniałem oczywiście przeglądarkę wyłączyć. Rakiety. A za drugim razem niechcący wyłączyłem program. Teraz może będzie dobrze, bo początek powinien być ok, z racji, że mam już stabilne 30 klatek. Wcześniej nie miałem tych stabilnych 30 klatek, bo zapomniałem przeglądarkę wyłączyć. A niestety Chrome ma tą wadę, że ciągnie. No i taki był efekt, że początek mi się skopał. W ogóle to dzień dobry wieczór, z tej strony Logan the Bad Wolf. I tym razem już w normalnym gameplayu. Tyle, że z perspektywy mojego Nationala. Skąd mi się te punkty biorą? I dalej będę pokazywał, jak działa karabin nadprzestrzenny, a raczej jego wersja National. No jakoś tak mało z nim gram. Broń, którą naprawdę bardzo lubię, bardzo sobie cenię. Która, żeby zadziałała, potrzebuje skilla, takiego jak ten. Pokażę wam, że tym sprzętem da się grać i wygrywać. Hello! Sleepy time. Tak się to robi, proszę państwa. Czyżby następny chętny do bęcków? Hehehe! <laughs> Właśnie, co ja mam za emotek? Ja już, kurczę, dawno nie grałem. Śmiech. Transport. Aha, jeszcze to mam. Machanie. Spoko. Dobra. W ogóle na jakim ja levelach jestem? A, chyba na swoich. Wredna emotka. Chociaż na snajperze najwredniejsze jest machanie. Zabijasz kolesia niepostrzeżenie i nagle i tak mu machasz. Albo odwrotnie. Giniesz ni stąd, ni zowąd i ci z odległości macha taki. To jest moim zdaniem wredne. Kurczę, gdzie? O Jezu, gdzie ja trafiłem? Mało co Royali, sami ma Nationale.
Zdejmę? Nie zdejmę. A może zdejmę? Nie zdejmę. Nope. Nope. Oj, klatka mi spadła. Małe przywieszka. No, ostatnio w ogóle coś się BFH buguje. Wczoraj nie mogłem na przykład przełączyć się między postaciami, a dzisiaj jakieś takie przywieszki mam. Nawet jeśli to nagrywam. Przy nie najmłodszym sprzęcie. Mimo wszystko. O. Jedzie czołgista. Właśnie, jakie mam dzisiaj misję dzienną? Obrażenia pojazdom. Ciekawe, czy kieszonkowy śmigłowiec też się dolicza. Dobra, to swój. Ach. Coś mówiłem o wyczuciu tego sprzętu. Close enough. Czemu nie? Dobra, szybciej z tym. Oj, oj. Boję się. Już mniej się boję. O. Kolejny ninja. O, i na koniec chyba jeszcze złapałem gościa. Tak, załapałem go na koniec. <laughs> Hehe, fajnie. No, nieźle. Uuu! Byłem najlepszy, no no! Proszę bardzo. Widzicie? Tym sprzętem da się grać. Trzeba tylko umieć. Efekt macie na ekranie. Best player Logan. Właściwie, wróć. Wolf Logan. Dude. Bitch. Dobra, dawać następną mapę. Muszę się tu rozkręcić, kilku gości rozdupczyć. Cholera jasna, udziela mi się powoli humor Kruszakusa. Cicho tu być! Wow. Drugi samolot?
No to wsiadam. Co by się dzieci helikopterów nie trzymały. Czy jak to mówił dziaduś, no. Kiedyś byłem dobry w te klocki. Teraz pewnie nie. Jako że trochę wyszedłem z wprawy. I ledwie słyszę własne myśli. Czekajcie. Trochę lepiej. Pokrętło przy słuchawkach ma wiele zalet, a między innymi właśnie możliwość dam, dra, dam, dam, ta, tra, ta, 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 tra, ta, tam. A, to ja pewnie mówiłem, że pokrętło przy słuchawkach. Że zaletą jest, że można sobie błyskawicznie ściszyć i usłyszeć własne myśli. Dobra rzecz. A, to swój. No dalej, zestrzeli mnie któryś, to się robi nudne. Ej no, jest tu ktoś? No nie, teraz już jest pełno przynajmniej. Tak to było trochę nudnawo. Wróć, teraz jest nudnawo, a było mniej ludzi. Po stronie Royal, a teraz? Pełny team i nikogo nie widać. Oho. Dobra, spoko. Czemu nie? O, teraz go wkurzę na Moxa. <laughs> 7 życia, rady, ale fuks. A myślałem, że zupełnie nie mam skilla. O, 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 o. Dobra, to mnie koleś ma. Przyznaję. Ale też o. Blisko było. Ale myślałem, że zupełnie skilla nie mam, tak dawno nie grałem. No ale może dlatego, że nie wiem, ja to w jakieś Warframe grałem. Tak, to zło. Albo co?
A tu proszę, dalej mogę ludzi... O. Kogoś zabiłem. Właściwie to asystowałem. A dalej daję radę, zwłaszcza o, z tym sprzętem. No naprawdę to nie jest zła broń. To jest bardzo fajna broń, bardzo użyteczna, moim zdaniem. Ale wymaga trochę ogłady, umiejętności dobrego oka. Fuck. To teraz Bazar z Borderlands 2. Może i nie nagrywam teraz, ale zawsze klimat mi się udziela. <laughs> Dobra. Z tego mi się nie nabijają punkty do misji, szkoda. O czym? A! Że przecież miałem mówić o tej broni, no. O, hi! Cześć, kolego. Nara, kolego. Trochę to było słabe, ale trudno. Zaraz. Na chwilę się wystawi, to go ubiję. Koncertowo. No i masz boom headshot. Dostałeś boom headshota. Jakiś fan Roya chyba. Leci coś. Niewiele zrobię temu czołgowi, ale trudno. Niestety, no ta broń, no cóż. Dobra, ale no nie jest jednak to nie pancerzownica. Ale wystarczy trochę umiejętności, na przykład o, teraz. Hello. I koleś leży. Huhu, triple kill. Quadra kill. Where is my penta? There is. No wystaw się, dziadu jeden. Pentakill. Pobij to, Kruszakus.
<laughs> Wracam do biznesu. Nie ma co. Dawno nie miałem tak dobrej gry, ale z drugiej strony na niskich levelach pewnie, że się gra łatwo. Na wyższych jest już trudniej, ale 6 trupów pod rząd. Szkoda, że nie ma tu killstreaków. Pewnie miałbym już jakiś ostrzał artyleryjski. Czy inne OP gówno. Nope. Szkoda. Ale było nieźle. To mi się podobało. A widzieliście? Pistolet i karabin, którego nikt nie lubi. I właśnie dlatego jest dobry, między innymi. Przez to, że nikt go nie docenia, wszyscy myślą, że to gówno, nikt się nie spodziewa, że można nim tak wymiatać. No to robimy dalej Borderlands 2. Tam jest jeden taki... God damn it! Spadaj. Jedyna wada tej broni, nie da się strzelać z biodra. Ale wtedy by już OP, skoro by się dało strzelać z biodra z karabinu snajperskiego. Ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Dla mnie świetny sprzęt. A przez to, że go nikt nie docenia, łatwo można kolesia zaskoczyć. Dla mnie swego rodzaju jest to potem komplement, jak ktoś mnie uważa za cheatera. Jak go gnoję tym sprzętem. Huhu! Dzięki, koleś! Ale od razu mówię, cheaterem żadnym nie jestem, brzydzę się cheatami i gówniakami, którzy ich używają. Z drugiej jednak strony, jeżeli ktoś myśli, że jestem cheaterem, bo go gnoję UP gównem, z akcentem na U, a nie O, że to jest, mówię U, UP, underpower, to fakt, to jest to trochę nawet komplement wtedy, w tym wypadku. Skoro jestem tak dobry, że trudno mnie odróżnić od cheatera. Tym bardziej, że nie używam jakiegoś pro sprzętu dla graczy, tylko mam zwykłą, jakąś prostą myszkę, prostą klawiaturę z poprawioną nieco czułością.
No dobra, teraz już nie byłem najlepszy, ale wciąż byłem jednym z lepszych pewnie. Zaraz zobaczymy. Ech. Starczy trochę chęci. No i też trochę umiejętności. Nabytych, zdobytych, nauczonych. Ta. Zostałem sierżantem. Baczność! Tablica wyników. Gdzie ja byłem? O! Uuu, trochę spadłem. Ale chciałbym zobaczyć, jak Kruszakus robi 6 kili pod rząd. Właśnie takim sprzętem jak mój. Karabin nadprzestrzenny, czy jak to tam się nazywa u National. Pistolet na daleki zasięg. O, zdjąłbym go, gdyby nie ten helikopter. I zobaczymy, czy z połączeniem tych obu sprzętów dałby radę zrobić taki wynik co ja. Że 6 gości pod rząd ubić. Bez żadnych toników. Tylko umiejętności. O, mamy kolesia z pancerzownicą. Tora, tora, tora! Dobra. Słabo mi ta tora wyszła. Jak ktoś lubi Borderlands 2, to pewnie pozna, o czym ja tu śpiewam. Nope. Dzień dobry, byłem tu. Kolejny przykład tego, jak można fajnie gościa robić. Z tym wyposażeniem. O, ja przecież jeszcze nawet nie mam swojej czatki niewidki. Kolego, no tam.
Nie, to jest jednak naprawdę... Nie no, nie wiem jak wy, ale naprawdę. Tak się znikąd pojawia i wystrzeliwuje w ciebie ileś tam... O. Nie wiem skąd, chowam się. I tak ci nagle, o, wyskakuje, zabija cię i ci tak macha. Nie wiem jak wy, ale to jest moim zdaniem trochę wredne. Takie pomachanie. O. Gdzieś on pojechał. Gdzie on pojechał? Tam jest. Czy on jedzie na mnie? Nie, nie jedzie na mnie. O, fuck. Złapał mnie na przeładowywaniu. Szkoda. To był ładny kill, ale byłem po prostu za blisko. No teraz wyrównamy siłę ognia. A raczej szanse, bo siłę ognia mam większą, ale jestem mniej wytrzymały. A szczerze mówiąc, nawet nie wiem, co niektórzy mają do helikopterów. Mają sporą siłę ognia, to prawda, no ale no, wymaga trochę ogłady, żeby pilotować. A przede wszystkim w nich pilot jest jeszcze bardziej odsłonięty niż na przykład w samolocie. Czy tym bardziej w czołgu. Hej. O, na przykład teraz. Widzieliście, jak mnie zdjął? Moim zdaniem czołgi. Helikoptery są ok. Bo przez to właśnie, że jesteś odsłonięty. Nieco łatwiej ci trafić, a i sam helikopter nie jest jakiś super wytrzymały. No co jest? O, już lepiej. A ty dziadu z pancerzowicą. Dwóch dziadów, o cholera. A widzicie dziada? Mnie tu kurczakujesz? O tych... Muszę dziada ubić. Choćby nie wiem co, muszę dziada ubić. I nie zawahał się użyć wszelkich dostępnych środków. Niestety nie zmienię teraz broni, więc no... Pozostaje mi tych... Coś ty... Kadegi. Robimy to po staremu. Mam plan.
Ach. Spróbujemy. No i tam strzelają, co prawda, ale... Nie ruszaj się, to cię będę mógł trafić. O tak. A ty na dokładkę będzie. Ej, gdzie on jest? What the fuck? LOL? What the... Co to było? Co to było? Nie wiem, co to było, ale no... Chyba zaliczyło na jego konto killa. Ale przynajmniej pozbyłem się tego z pancerzownicą kampiącego. A ty dalej tu? Widzicie jakie dziwki? Aż mu napiszę. Blame yourself, camper. Widzicie jakie piczki? Pogoniłem je i jeszcze tam kampią. Chyba będę musiał powtórzyć operację. Szkoda tylko, że on tamten mnie już... A ten co? Cheater jakiś, czy co? Że już wiedział, że chyba, że... Nie, chyba, że już naprawdę to było przewidywalne, to co zrobiłem. Że pójdę za kamienie. Ale nie przewidział, że go zabiję. Ha! No, wystaw się. Ha! No i co, piczki? Nie spodziewaliście się, że wyskoczę im wam z boku, co? Nikt się nie spodziewał, że wyskoczę z boku! Hello.
Dobra. No, jeszcze na poczet załatwiłem jeszcze jednego snajpera. Zdaje się z podstawowym sprzętem i coś wylosowanym. I tą wpadką wiecie co, chyba zakończę. Optymistyczny akcent zakończony głupią wpadką. Chyba dzisiaj zakończę ten gameplay z komentarzem w starym stylu. O wszystkim i o niczym, a bardziej o rozgrywce. Do następnego razu, trzymajcie się i cześć.